Partnerem kanału jest chroneo kropka p l, miejsce, gdzie kupisz od ręki nowe i używane zegarki Rolex, Omega, Cartier z gwarancją autentyczności. Cześć, Mateusz z tej strony. Zapraszam Was dzisiaj do filmu na temat zegarka Jaeger-LeCoultre Polaris Geographic World Time, jak i na temat samej manufaktury, bo J L C to taki producent dość dziwny. Każdy, choć trochę zorientowany w zegarkach, kojarzy ich jako tego zegarmistrza, zegarmistrzów. Ale jeśli chodzi o rozmowę na temat konkretnych zegarków, to ta zazwyczaj zaczyna i kończy się na Reverso. Reverso, które nie jest zegarkiem dla każdego. Nie jest i nigdy nie będzie obiektem masowego pożądania. I po części dlatego J L C jest jedną z tych nielicznych manufaktur z tego topu zegarmistrzostwa, która w żaden sposób nie skorzystała z wybuchu bańki zegarkowej, bo po prostu nie miała na czym. Reverso specyficzne, a w ofercie brakuje czegoś, co pobudzałoby wyobraźnię szerszego odbiorcy. Brakuje takiego rasowego, sportowego zegarka, który właśnie w czasie trwania tej bańki zegarkowej mógł być koniem pociągowym, napędowym dla całej tej manufaktury. Więc z mojej perspektywy jest to taka marka dla konesera, ale też nie dla każdego konesera, a wyłącznie dla tego, który docenia jej dziedzictwo, jej historię, jej wkład w cały obraz zegarmistrzostwa, jaki dzisiaj obserwujemy, a wkład ten jest niewątpliwie niemały. Główny problem chyba polega na tym, że jest to marka, której wizerunek w oczach klientów, w oczach entuzjastów, w oczach kolekcjonerów opiera się głównie na jednej linii modelowej i na nieco wyblakłej już opinii tego zegarmistrza, zegarmistrzów. I to nie tak, że J L C tego nie dostrzega, bo widzę, że się starają. Widzę, że próbują rozwijać te linie choćby Polaris czy linię Master. Walczą też mocno w dziedzinach wysokiego zegarmistrzostwa, ale tu znowu wracamy do tematu braku takiego prawdziwie sprzedażowego produktu poza Reverso, bo to wysokie zegarmistrzostwo, o ile bardzo imponujące, to jest to produkt raczej budujący, e, wizerunek tego właśnie zegarmistrza, zegarmistrzów. To nie jest produkt sprzedażowy. Nie będziemy się po niego zapisywać w kolejkach, raczej to jest coś, co podziwiamy na filmach czy zdjęciach w internecie. Natomiast te normalne linie zegarkowe Polaris, Master, im brakuje wyrazistości. Nie mają jakiegoś takiego designu, który zapada w pamięć i często właśnie ze względu na to latają poniżej radaru wielu entuzjastów, w tym i poniżej radaru mojego. Niemniej, mimo tej nijakości designowej innych projektów niż Reverso, J L C ma w swoim portfolio mechanizmy, komplikacje tak rozpoznawalne, że bez względu na to, w jak nudny zegarek zostaną opakowane, to widząc je od razu myślimy J L C. I to samo w sobie jest wybitnym osiągnięciem i idealnie pasuje do tej reputacji zegarmistrza zegarmistrzów.
Jedną z tych komplikacji jest na przykład Memovox, czyli mechaniczny alarm, a drugą właśnie komplikacja Geographic. I właśnie Polaris Geographic, który zadebiutował wcześniej w tym roku, wzbudził moje zainteresowanie na tyle, że powiedziałem o tym głośno w jednym z komentarzy, a później magia YouTube'a zrobiła swoje i tak właśnie w moje ręce trafił ten oto Polaris Geographic World Timer, czyli zegarek w pełni wykorzystujący możliwości tego mechanizmu, bo oprócz wskazania drugiej strefy czasowej mamy tu jeszcze pełne wskazanie czasu światowego i datę na dokładkę. Już Wam tłumaczę, jak to działa. Zegarek ma oczywiście trzy standardowe wskazówki umieszczone centralnie, pokazujące Wasz lokalny czas. Tutaj gdzieś między godziną trzecią a drugą mamy subtarczę daty, którą zmieniamy niestety tym pusherem na prawej stronie koperty. Po przeciwnej stronie tarczy jest wskaźnik rezerwy chodu, który zapewne część z Was zhejtuje dla zasady, ale ja go lubię wizualnie i użytkowo. Natomiast na godzinie szóstej mamy wskazanie drugiej strefy czasowej, którą możemy dowolnie zmieniać, korzystając właśnie z dobrodziejstw komplikacji Geographic. Gdy już ten zegarek sobie poprawnie ustawimy według instrukcji, to możemy do woli przełączać sobie wskazania tej drugiej strefy, wybierając ją po miastach. Do tego służy koronka na godzinie dziesiątej. Ustawiamy interesującą nas strefę, obracając pierścieniem z nazwami miast, tak by docelowe miasto ustawić pod czerwoną strzałką na godzinie szóstej. No i voilà, subtarcza drugiej strefy wskazuje Wam teraz czas na przykład w Sydney, a teraz w Tokio, teraz w Hongkongu. Natomiast na tym pierścieniu z nadrukowaną podziałką dwudziestoczterogodzinową odczytujemy, czy mówimy tutaj o godzinie dziennej czy nocnej. Ponadto nawet bez zmieniania wskazania drugiej strefy czasowej, bez używania tej komplikacji Geographic, nadal możemy odczytać godzinę z pozostałych stref czasowych, jak w tradycyjnym World Timerze. Bo godziny na tej podziałce dwudziestoczterogodzinnej bezpośrednio wskazują czas w mieście, przy którym aktualnie się znajdują. Oczywiście korzystanie z funkcji World Timera nie jest najłatwiejsze, trzeba się dobrze przyjrzeć i nabrać wprawy w tym odczycie, ale taki już ich urok, World Timery czytelne nigdy nie były. Natomiast jest ono całkowicie opcjonalne, bo tutaj pierwsze skrzypce gra oczywiście funkcjonalność Geographic, czyli wskazanie drugiej strefy czasowej. Dla mnie to taki ostateczny zegarek typu Caller G M T, a na dodatek kwintesencja tradycyjnego zegarmistrzostwa, która takie zagadnienia jak właśnie inne strefy czasowe rozwiązuje, wylicza Wam po staroszkolnemu za pomocą mechanicznych elementów przekładni i zębatek. Jeśli jest gdzieś dusza w zegarkach, to ja ją upatruję właśnie w takich miejscach.
Tutaj mała adnotacja na temat różnic między Caller G M T, bo użyłem tej nazwy, a True G M T, bo z takimi określeniami się spotkacie. Są to dwa różne rozwiązania na pokazywanie innych stref czasowych. Caller G M T jest to rozwiązanie takie, jak widzimy choćby w tym J L C Polaris, które ma dla Was śledzić inne strefy czasowe niż własa, wasza własna. Więc jest to de facto zegarek właśnie do śledzenia innych stref czasowych. Natomiast True G M T to zegarek do śledzenia waszej strefy czasowej, podczas gdy wy podróżujecie. I ta druga uchodzi za komplikację bardziej uznaną, po części dlatego, że jest zwyczajnie nieco bardziej skomplikowana mechanicznie, ale też po części dlatego, że przez wiele lat mało który producent oferował zegarki wykonujące tę robotę w ten właśnie sposób, a jednym z nich był Rolex ze swoim słynnym G M T Master dwa. Więc utarło się uznawać True G M T za coś fajniejszego, ale użytkowo będzie ono lepszym rozwiązaniem wyłącznie dla osób, które faktycznie często podróżują do innych stref, e, czasowych, a dla całej reszty przyda się wyłącznie na wakacjach. Dla większości z nas, w tym i dla mnie, dużo bardziej użyteczną jest komplikacja Caller G M T. Ale to tak na marginesie, wróćmy do zegarka. Jest on wpakowany w standardową kopertę współczesnej generacji Polarisa o średnicy czterdziestu dwóch milimetrów i grubości zaledwie jedenastu milimetrów, co samo w sobie jest cholernie imponujące, zwłaszcza że mimo takiego upchania komplikacji jest on cieńszy niż jego standardowa wersja. Zegarek ma bardzo kompaktowe lug to lug. Te ucha są na tyle krótkie i opuszczone w dół, że konieczne jest stosowanie zakrzywionych teleskopów do zamontowania paska. Pasek ma dwadzieścia jeden milimetrów, co jest lekko irytujące, ale w zestawie dostajemy świetną gumę zintegrowaną z kopertą, która i wygląda, i nosi się bardzo fajnie, nawet na nadgarstkach tak małych jak mój, który ma w obwodzie szesnaście i pół centymetra. Zegarek mimo tak gęstego upakowania informacji na tarczy zachowuje wzorową czytelność w zakresie swojej podstawowej funkcji, czyli pokazywania czasu. Wszystko dzięki dużym, wypolerowanym wskazówkom, które skutecznie odbijają światło z różnych kątów, wyraźnie odcinając się na tle matowej tarczy. Ta czytelność zachowana jest również po zmroku, bo zalumienie tego zegarka stoi na zaskakująco wysokim poziomie. Nie posłuży Wam oczywiście jako latarka, ale odczytacie godzinę bez trudu w środku nocy, a nawet w półmroku poranka. Wszystkie elementy tarczy, jak i sama tarcza wykonane są w wysokim standardzie, jaki możemy oczekiwać od zegarków z tej półki cenowej. Jeśli dysponujecie lupą, to na pewno będziecie mieli tutaj czemu się poprzyglądać. Na tarczy zastosowany został modny w ostatnich latach gradient od jaśniejszego niebieskiego do niemal czarnego na obrzeżach. Ma taką asfaltową, matową, bardzo ciekawą strukturę. Same indeksy i wskazówki również wykonane są bardzo dobrze.
A całość pięknie dopełnia pierścień z nadrukowanymi nazwami miast, który jest umocowany pod lekkim kątem, co nadaje temu wszystkiemu efekt trzy D. Od drugiej strony jest ładnie. Niewątpliwie werki J L C są przyjemne dla oka. Przywodzą na myśl produkty z takiego wysokiego zegarmistrzostwa, ale tutaj lupa już nie będzie potrzebna, bo w detalach widać jednak, że do tej najwyższej półki nie aspirują. W czym oczywiście nie ma niczego złego, tylko warto mieć tego świadomość, bo czasami reputacja marki może sugerować coś innego. J L C w kontekście zdobień mechanizmów to nie jest poziom Patków, Audemarów, Vacheronów czy Breguetów, nie mówiąc już o Lange czy producentach niezależnych z tej najwyższej półki. Marka siedzi sobie zawieszona gdzieś pomiędzy tym wysokim zegarmistrzostwem a produktami marek takich jak Rolex, Cartier, Omega, I W C, nie mając zbyt dużo bezpośredniej konkurencji. Gdybym miał wskazywać marki, które w całym pakiecie dostarczają coś podobnego w ujęciu jakości i ceny, to wymieniłbym, nie wiem, Choparda, Blancpain, Glashütte Original, Girard-Perregaux, Piaget czy zegarki Octo Finissimo od Bulgarii. Patrząc na rozpiętość całej branży, jest to faktycznie tylko garstka producentów, z których żaden nie należy do potentatów. I to J L C jest wiodące w tej grupie z największym udziałem w całym rynku. Z jednej strony to dobrze, dobrze mieć swoją niszę, ale z drugiej strony, e, mam czasami takie wrażenie, że ludzie rozpatrują całą tę branżę zegarkową, e, w progach. I pierwszym progiem jest cena Rolexów. I rozpatrują, aspirują do zegarków, stawiając sobie Rolexy jako ten szklany sufit, a gdy już go przebiją, gdy przeskoczą ten próg, uderzają wprost do wysokiego zegarmistrzostwa, trochę pomijając te kroki pośrednie. I mam wrażenie, że marki takie jak J L C trochę na tym tracą i ze względu na okupowanie takiej nieco pustej niszy nie mają szans na bycie obiektem takiego masowego pożądania. Oczywiście to są tylko moje teorie, ale już nie pierwszy raz analizując, e, ten segment rynku dochodzę do podobnych wniosków. Kończąc wątek mechanizmu, należy wspomnieć o jego największej wadzie, czyli rezerwie na poziomie czterdziestu trzech godzin, co nie jest wynikiem imponującym. W nowszej wersji zegarka została ona wydłużona do współczesnych siedemdziesięciu godzin, ale tutaj mamy ledwo powyżej czterdziestu. I tutaj właśnie przydatny okazuje się ten wskaźnik rezerwy na tarczy. Co warto zauważyć, to szybkość nakręcania. Wystarczy dosłownie kilka sekund i zegarek możecie mieć ręcznie nakręcony w pełni, bo koronka nie jest zakręcana, na szczęście. Naciąg automatyczny też jest bardzo efektywny. I tutaj chciałbym się podzielić z Wami wnioskiem, do jakiego doszedłem przez te lata kolekcjonowania, użytkowania zegarków. A brzmi on tak, że dla mnie rezerwa chodu nie ma najmniejszego znaczenia. Oczywiście czasem fajnie mieć takie zegarki jak fifty Fathoms W Blancpain, który zmierzone sto czterdzieści godzin rezerwy mi dostarczał, ale nadal dla mnie nie ma to żadnego znaczenia, bo ja noszę zegarki ciągiem. Ja noszę zegarek przez kilka dni, czasem przez kilka tygodni i choćby nie wiem, ile te zegarki pozostałe miały rezerwy, to one i tak padną w tym czasie, w którym noszę ten, który mam na nadgarstku, a ten, który mam na nadgarstku, to jego rezerwa też dla mnie nie ma żadnego znaczenia, bo póki go noszę, zegarek funkcjonuje, chodzi po prostu. I tak to właśnie jest z niemal wszystkimi parametrami zegarka. Nigdy nie przyjmujcie ich tak bezkrytycznie, zawsze spróbujcie je odnieść do waszego sposobu korzystania z tych zegarków. Dla mnie ta rezerwa nie ma żadnego znaczenia. Dla kogoś innego bez znaczenia będzie luma, a dla kogoś, kto na przykład codziennie zmienia zegarek, a ma dużą kolekcję, totalnie bez znaczenia będzie zarówno rezerwa e, chodu, jak i precyzja tego zegarka, bo co za różnica, jak on się zachowuje w przeciągu iluś dni, jak nigdy nie jest więcej niż jeden dzień noszony. Dla większości bez znaczenia pozostanie wodoszczelność zegarka. I każda z wad zegarka, która jest wymieniana w recenzjach, każda z zalet powinna być zawsze e, brana w kontekście tego, jak wy z danego zegarka korzystacie. To znowu tak, na marginesie wracamy do Polarisa. Koperta tego zegarka jest wykonana poprawnie, ale nie jakoś topowo. Nie podoba mi się trochę to sfazowanie na uchu, na którym jest powierzchnia polerowana. Jest to w moich oczach wykonanie byle jakie. Brakuje tutaj zdefiniowanego przejścia między tymi powierzchniami, a cała reszta jest po prostu ok. Nie mam za bardzo czego tutaj chwalić. Zegarek ma sto metrów wodoszczelności, potwierdzone jeszcze tysiącgodzinnym testem w fabryce J L C. Odznacza się precyzją na poziomie chronometru, jeśli użytkujemy go w pełni nakręconego. Co trudne z drugiej strony nie jest, bo jak wspomniałem, naciąg jest efektywny i nosząc zegarek jest on praktycznie od razu w pełni nakręcony i takim się utrzymuje. Jeśli chodzi o cenę i dostępność, to jest to temat trudny. Zegarek był dostępny wyłącznie w dwustu pięćdziesięciu sztukach na cały świat, oferowanych jedynie w butikach monobrandowych marki. Dzisiaj na rynku wtórnym pojawia się bardzo rzadko, kosztuje w granicach siedemdziesięciu tysięcy złotych, co jest ceną nieco niższą niż cena tego właśnie nowego Polarisa Geographic pozbawionego funkcjonalności Worldtimera, co też sprawia, że może jawić się jako po prostu nieco lepszy deal. Pamiętajcie też, że większość z tych zegarków nadal będzie na gwarancji, bo J L C oferuje ośmioletnią gwarancję. Jest to jeden z tych producentów, którzy dają możliwość wydłużenia darmowego tej gwarancji. Ja na tym modelu też z tego skorzystałem. Jeszcze wracając na chwilę do samej kwestii limitacji, którą często postrzegam negatywnie, bo często ta limitacja nic zupełnie nie wnosi do samego zegarka. Tutaj było zgoła odmiennie. Funkcjonalność Geographic nie była dostępna w Polarisach w ogóle, a komplikacja Travel Time była parowana zazwyczaj z chronografem i pakowana do większej koperty. Więc nabywca tej limitowanej wersji miał prawo czuć, że otrzymuje coś naprawdę wyjątkowego, coś, czego na rynku nie ma. I do tego roku, do premiery właśnie wspomnianego Polarisa Geographic, był to jeden z takich najbardziej wyjątkowych Polarisów, jakie zostały w ostatnich latach na rynek wypuszczone. Mnie zegarek osobiście bardzo przypadł do gustu, spędziłem z nim dużo czasu, był jednym z zegarków, którego korzystałem, z którego korzystałem na wakacjach, właśnie robiąc użytek z tej jego wodoszczelności. Zaskoczyła mnie jego czytelność oraz ten fun, to, tą radość, którą daje podczas korzystania z tej funkcjonalności drugiej strefy czasowej. Wiecie, czasami macie taki zegarek, którego lubicie sobie klikać, kręcić koronkami dla samej zabawy z tego płynącej i to jest jeden z takich zegarków. Oczywiście funkcjonalność Travel Time nie jest dla mnie. Ja nie, nie handluję na rynkach światowych, ja nie potrzebuję znać aktualnej godziny w Honolulu, więc traktowałem ją tutaj jako aspekt e, czysto wizualny. Mnie się po prostu podobał. Ale fanem Polarisów nie byłem i nie będę. To są zegarki, tak jak wspomniałem, trochę pozbawione charakteru, nudne, co w tej branży też często jest zaletą. Popatrzcie choćby na katalog Rolexa, tutaj nuda jest w cenie, ale mam wrażenie, że to jest taki trochę inny rodzaj nudy. Nudy, która nigdy nie przebije się do, do mainstreamu i nigdy nie będzie obiektem pożądania. No i jeszcze sama kwestia marki Jaeger-LeCoultre. Wiecie, przed laty, przed tą bańką zegarkową, to był taki bardzo rozsądny wybór dla ludzi, którzy już trochę o zegarkach poznali, którzy mieli dość Omeg i Rolexów, nie było ich jeszcze stać na patki lub też nie chcieli pakować takich pieniędzy w patki, Vacherony, A P, Lange i inne takie. I był taki właśnie J L C z ofertą niemalże z wysokiego zegarmistrzostwa, ale w cenach Rolexowych lub niższych. I tak jak wspomniałem, na, na covidzie nie udało im się w jakiś sposób odbić w popularności, ale odbili się w cenach, bo jest to marka właśnie z tego topu, która w czasie pandemii, w czasie bańki zegarkowej zaliczyła najwyższe podwyżki cen swoich zegarków. I dzisiaj trochę Straciła tego asa, którego miała w rękawie wcześniej. Dzisiaj to już nie jest takie dobre value for money, jak było wcześniej. I właśnie wpakowała się w tą dziurę, w tą niszę pomiędzy zegarkami takimi masowo produkowanymi, kończącymi się na Rolexie, ale poniżej tego wysokiego zegarmistrzostwa. I w mojej teorii, oczywiście tutaj podkreślam, to jest tylko i wyłącznie moja teoria i obserwacja, z którą macie pełne prawo się nie zgadzać, ale w tej mojej teorii na tym trochę cierpi ich wizerunek, przynajmniej w oczach entuzjastów takich jak ja, czy pewnie część z Was. Dzisiaj J L C nie jest tym mądrym wyborem dla człowieka, który zna się na zegarmistrzostwie, ale nie chce przepłacać za markę. Bo tutaj płacimy już też za markę. I dzisiaj spokojnie za ceny metkowe zegarków J L C jesteśmy w stanie wskazać wiele alternatyw o takim samym lub lepszym stosunku tej ceny do jakości. Ja mam jakiś sentyment do tego producenta, zwłaszcza do Reverso. Mimo że w praktyce aż tak dobrze mi się nie sprawdziło, to myślę intensywnie nad tym, by jakiegoś nie zakupić. Zacząłem sobie już szukać prezentu na czterdziestkę, która nieubłaganie się zbliża i ten biały Monophase Reverso, który niedawno wyszedł, jest jednym z silniejszych kandydatów. Z tym Polarisem się już żegnam. E, wymieniłem na innego Polarisa, <laughs> zobaczymy, co to będzie. E, chcę po prostu poznać więcej tych zegarków. Miałem dużo fanu z noszenia go, ale czas się rozstać. Tak to już jest, e, w tej przygodzie zegarkowej uprawianej tak, jak ja lubię. Bez sentymentów, bez nadmiernego przywiązywania się do zegarków przedkładam zdobywanie nowych doświadczeń na, nad posiadanie czegoś w kolekcji na stałe. Dobra, dziękuję Wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Dajcie znać, co myślicie o zegarku i do zobaczenia następnym razem.